Wydział Technologii Materiałowych i Wzornictwa Tekstyliów Politechniki Łódzkiej to jedyne takie miejsce w Polsce, które kształci w zakresie włókiennictwa, czyli nauki o materiałach włóknistych. Tutaj dowiecie się, co to znaczy interdyscyplinarny przemysł włókienniczy i przemysł mody dwudziestego pierwszego wieku.
Kierunek włókiennictwo i przemysł mody to kierunek wyjątkowy. Kierunek, który łączy pasje inżynierskie i kreatywność. Inteligentne tekstylia nie tylko zaspokajają potrzeby przemysłu włókienniczego, ale również stanowią bazę dla medycyny, dla rolnictwa, dla wojska, dla transportów, czy też dla przemysłu higienicznego.
Nasi studenci zdobywają wiedzę, umiejętności z zakresu obsługi nowoczesnej aparatury badawczej, nie tylko obsługi, ale również umiejętności posługiwania się i właściwego dokonywania pomiarów w laboratoriach.
Wybranie specjalności z projektowania i technologii odzieży to sposób na poznanie całego jej procesu tworzenia, niezależnie od jej funkcji, czy jest to odzież modna i elegancka, czy ochronna, do zadań specjalnych. Zaczynamy od skanowania figury ludzkiej i zaprojektowania wzorów odzieży. Potem konstruujemy formy i szablony, które następnie weryfikujemy w trzy D, realizując symulację wirtualną odzieży. Następnie konfekcjonujemy wyroby odzieżowe, poddając je także testom, aby sprawdzić, czy zaprojektowana odzież spełnia założone funkcje. Przyszły projektant technolog odzieży uczy się nie tylko optymalizować połączenie szablonów i materiałów w trójwymiarową, funkcjonalną odzież, ale także projektuje jej proces produkcji w oparciu o najnowsze technologie i właściwe wykorzystanie maszyn i urządzeń.
Nasi absolwenci zdobywają wiedzę oraz umiejętności, które pozwalają im pracować jako technolog, jako projektant mody, czy jako kontroler jakości w nowoczesnych zakładach przemysłowych.
Włókiennictwo jest dla osób, które chcą tworzyć lepszą przyszłość. Sama jestem absolwentką tego kierunku i jestem z tego dumna.